Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Werort i witam w kolejnym odcinku z Herdstone'a. Kolejny pojedynek, kolejna, miejmy nadzieję, wygrana z mojej strony. Tym razem, to jest moja talia akurat, z-, spróbujemy, spróbujemy akurat zagrać sobie e, wojownikiem, Garoszem Piekłoryczem. E, na rankingu czy na rozgrywce? Dobre pytanie. E, zagrajmy sobie na rozgrywce, bez, nie przesadzajmy, bo, e, bo, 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 dlaczegoż to? Na wojowniku zagrałem sobie jedną partię i jestem usak... Usak... Nie wiem. Usak... Nie, nie, ja mam kurczę chyba kiepską wymowę. Usak... E, nie potrafię, koniec, nieważne. Mm, w każdym razie e, podoba mi się wojownik, dlatego spróbujemy. O, facet z facetem z Rivi, <laughs> szwagier sąsiada. Okej, zobaczmy co z Anduinem Wyrnem, dobra. E, Nie wiem, kim ty jesteś. Mm, dobra. E, wy jesteście chyba kapkę za silni. Jak na początek. Także nie chcę was. Dupa pożyczynam. I nic. Jest, dobra, dostałem tego małego skurczybyka. E, to, no, to niezły początek, niezły początek. E, tak. E, czy to, to, to. Najpierw plus dwa do ataku i, i szarże. O mój Boże, ale fajny. Dobra. Mm, wyrzucamy Morloka i kończymy. I dajemy, dajemy. Cóż uczyni nasz kapłan? Przy okazji bawmy się, co możemy tutaj robić. Ale ta mapa akurat nie jest zbyt e, efektowna. Nic nie można tu za bardzo zepsuć. No smutne i żal, i w ogóle żałość, i, i nie mam stopera i, i super, nie? E, dobra. <laughs> E, co byśmy tu zrobili? Na pewno przyzwali go. To myślę byłby dobry pomysł. To zawsze jeden murlok więcej. On z, ta mm, elfia łuczniczka zginie na sto procent. W okazji bawmy się tutaj, bo to jest strasznie dużo kombinacji. Zrobiłem dziewięć kombinacji. O, zaatakowała głupio. E, ty jesteś tępy, mm, ale super. E, but, but jest zawsze pożytecznym butem. E, zobaczmy co dalej. O mój Boże święty. No to i tak go ubije skurczybyka i nic chyba się nie zrobiło. No, trudno, przeżyjemy. Mm, użyję chyba tego y, heroicznego ciosu. Oj, oj, co wystawisz? Czuz, czuz, o nie, co, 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 co to jest? Mm, hmm, hmm. No nie fajnie, nie fajnie, nie powiem. E, no to ubijemy go w takim razie tym heroicznym ciosem. Nie ma co y, się z nim y, pieprzyć. Mm, hmm, hmm. No cóż, rzucamy to. Cyk i dziękuję, do widzenia. Bum. On go się pozbyliśmy i obrażenia na Anduina. On się teraz pewnie uleczy, chociaż może wyrzuci. Zobaczymy, co uczyni. Jeśli wyrzuci, to już się nie uleczy, także różnie to może się zdarzyć.
No, co uczy... Nie. A, akurat tak pięknie, dobrze to rozegrał, nie powiem. Mm, bardzo dobrze nawet. No nic. E, spróbujemy jakoś to skontrować. Co my tu mamy? Mm, hmm, hmm, hmm. Ona jest świetna, świetna jest, ale akurat nie będziemy nic przyzywać, także nie będę jej wyrzucał na próżno. E, p, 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 co byśmy tu zrobili? Hmm. A rzucimy sobie ją. A czemu nie? Ona jest bardzo miłą osóbką. I zabijemy tego... Kurde. Tak go, bo on ma o wiele, wiele więcej ataku. E, I on jest dość mocny. On nam na sto procent zabije smoka, bo raczej, raczej nam wleci w bohatera, ale trudno. E, robimy dalej. Co możemy jeszcze tutaj wylosować? No, głupia wajcha. Okej. Magia ekranu i, i, i. Nic ciekawego. Nie no, będziemy mogli sobie jakiś festyn iść. O, mówiłem, mówiłem, że go zabiję. O Jezus, jakiś yeti z zimnych wichrów, nieważne. O, znowu ta karta nam podeszła, to akurat, akurat. Mm, e, potrzebowaliśmy jej. Teraz, teraz tak, dobra, to rozegrać. Mhm. Kurde, no. Hmm, zastanawiam się teraz, jak to... Nie mam żadnych... Kurczę. Nie wiem za bardzo, jak to zrobić. Mhm. To mu zabrało... A, dawaj to. I teraz zagramy w ten sposób, że... Pozbędziemy się w... A nie, dobra. Yy, jak to zrobić? Jak to ładnie zrobić? Yy, w ten sposób może i w ten sposób i wyrzucimy tą babkę. No na razie dostaję obrażenia, ale to jest dopiero początek rozgrywki. W następnej turze postaramy się wrzucić go i od razu to. On dostanie obrażenia, bo miejmy nadzieję, że on coś wyrzuci. I nabijemy mu duży atak. Eee, Gurbashi. Gurbashi, nie wiem co to jest. Ale e, wprowadzę taką małą zmianę. E, a... O właśnie, jak pięknie, prowokacja. Dziękuję. O shit, dobra. To nam teraz walnął nieźle. Mm, dobra, a tej zmianie za chwilę, teraz musimy się zastanowić porządnie. Mam dwie takie same karty, jest dupa, lipa i w ogóle. Eee, co by tutaj zrobić, co by tutaj zrobić? Wiem, eee, on mu, coś mu da. Co mu dałeś? Eee, nic, gów. A, dobra, to on może teraz atakować. Eee, czyli... Zbijemy go, tak? Mm, tak właściwie, no bo co mamy innego do roboty? Cyk i w ten sposób. Okej. W ten sposób mamy pięć ataku, siedem. E, on się z tego łatwo nie wybroni. Mamy dziewiętnaście życia, dwa potwory na stole. Mm, A zmiana mianowicie będzie taka, że e, od może następnego odcinka postaram się, nie powiem, nie mówię, że to jest pewne. E, o mój Boże, nie, to źle, bo czy on straci? To wszy-, nie, dobra, on, on nam ładowała tylko ten. Okej, Murlok jakiś grab jeszcze tam. E, przydałoby się przyzwać jakąś fajną... Dobra, nieważne, rzućmy szarżę na tego Murloka w ten sposób i może dodajmy sobie te dwa pancerza? Czemu nie? Mm, <laughs> teraz jak to zrobić? On ma cztery tylko ataku, niestety bardzo mało. E, skąd ty masz te cztery ataku? Hmm? A, plus dwa ataku, plus szarża! Uuu, to to nie jest taka głupia karta. Okej, to może wbijemy się w niego. Go utłuczemy, a sami zostanie nam dwa punkty zdrowia, ale trudno, mam osiem ataku. osiem ataku to jest bardzo dużo, przy okazji dodajemy pierwsze cztery obrażenia. E, w końcu powiem o tej zmianie, nie mogę się do końca dogadać. Weź przestań cokolwiek robić. Mianowicie od następnego odcinka postaram się e, w trakcie takiej rozgrywki będę opowiadał o postaci, w której gramy, bo coś tam znam z lore Warcrafta, także e, myślę, że będzie fajnie. E, On nam tutaj jakiś tutaj piwci-liwci zrobił, e, jakiś stwór. Ach. Zniszcz stronnika, który jest ranny. Hmm. Teraz tak, musimy się zastanowić. Jeśli ja rzucę to, to on go zabije, ale stracę tą kartę, to by się nie opłacało. Czyli też dobra. Czyli, że plan jest taki, że on robi tak, cyk. W ten sposób ja robię... Yy, rzucę sobie go na to. Pyk. Yy, I ma w gnoma obrażeń na dupę. Bo ja jeszcze wezmę i dodam... Nie, dobra, nie będę teraz, bo jeszcze coś speszę. Jak walnął go za osiem, o mój Boże. I w jedną turę tak go zrąbaliśmy, dobra. Eee, następny... O Jezu. O! Mm, ups. Kurde, ale skurczybyk zabił nam akurat tego. Dobra, to go dopakujemy do sześciu ataku. Mm, hmm, hmm. No w ten sposób. No. Cyk, ładnie wszystko pięknie. E, I rzucimy to w ten sposób. Mamy sześć ataku i na głowę mu. On nam na sto procent zabije tego małego naszego tutaj e, jegomościa. To jest smutne. Teraz obydwoje mamy po jednej karcie. Zobaczymy, jak to e, on nam go zabije. Nie, Raptor, dobra. Mm, Raptorkiem nie należy się przejmować zbytnio. Tylko oby nam coś wypadło ładnego. Oby nam coś ładnego wypadło. Jest, dobrze. Dobrze nam pięknie wypadło. Powiem, że po prostu cudownie. Jeszcze więcej obrony dodajemy sobie. E, cyk, ładnie wszystko pięknie. E, I teraz tak, muszę się zastanowić. On nam go zabije, więc głupio byłoby teraz atakować tego raptorka. E, zabijmy sobie, e, tutaj bijmy tego kapłana, Anduina Wryna.
Yy, Okej. <laughs> A właśnie, mieliśmy dalej sobie porobić tutaj jeszcze możliwości, tylko w ten sposób. O mój Boże, nie, dobra. Zabicie tego skurczybyka będzie dosyć ciężkie, teraz kiedy straciłem wszystkich moich ludzi. Eee, jak to zrobić? Jak to zrobić? To jest bardzo dobre pytanie. Aha, wiem! Mm, już wiem, jak to zrobić. Na pewno rzucimy sobie więcej pancerza. Eee, na pewno rzucimy sobie murloka grabieżcę. Mm, I teraz na pewno zrobimy to w ten sposób i w ten sposób. Cyk, dziękuję, do widzenia. E, panu zostały już tylko osiem życia, ale on to uleczy na sto procent, bo on tylko jedną kartę dostanie. E, ale spokojnie możemy sobie pakować te, mm, e, jak to się nazywa, Boże, e, punkty zbroi, czy coś w tym stylu. O nie, Dazdingo akurat mu się włożył. On się oczywiście uleczy, a my go już nie pobijemy w tej turze. No ale trudno. Mm. O, albo i jednak pobijemy. E, na pewno ten zbroja, na pewno ognisty topór wojenny. On się nam przyda na sto procent. Teraz tak. Mm, jeśli ja mu zadam, bo, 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 bo trzy obrażenia, to zostaje mu dwa, czyli y, logicznie by to myśląc, y, zrobię tak. I tak. Y, chociaż nie, powinien, źle, ach, dobra, dupa jeża. On się znowu uleczy niestety, kurde, za mało mu bije, nie jestem w stanie go zabić teraz w tej chwili, a on będzie ciągle nowych dosyłał i to mnie naprawdę boli. Niestety to jest naprawdę smutne. Dobra, zobaczmy, co on zrobi. Eee, e, nic mi nie zrobił. I przyzwał jakiegoś gówniaka, którego zaraz ubiję, jak tylko będę miał możliwość jakąś fajną. O mój Boże, świetnie. Jestem genialny, mogę rzucić sobie jeszcze to. I teraz tak, ty się pozbądź go, nie będziemy go trzymać na polu, bo on będzie nam zadawał dodatkowe obrażenia, których nie chcemy. E, rzucamy sobie cyk i teraz zostaje mu cyk. Pięknie, po prostu to było piękne zagranie. Koniec tury, Garosz sobie śpi. A my czekamy na ruch Anduina Wryna. Okej, cóż on tu rzucił nam? Znowu tego skurczybyka. No trudno, nic, nic, nic z tym nie zrobię, bo, bo, bo nie wiem, jak z tym cokolwiek zrobić mam. Jest, dobra, pięknie. To jest naprawdę świetna postać, ona naprawdę dużo może teraz zdziałać, tylko e, na pewno obrona, obrona, obrona. E, Garosz, Garoszu, ty mógłbyś nic nie zrobić, chociaż na pewno nie będziemy atakować go, bo to nie miałoby żadnego sensu. Musimy bić tego gównianego bohatera. Zostały już naprawdę cztery tylko e, punkty życia, chociaż to nie jest wygrana. To nie jest wygrana, bo on może w każdej chwili e, oczyścić nam pole, nie wiem. E, zobaczymy, co zrobi. Co, co, cóż uczynisz? E, no, nie powiem, żeby to było miłe. E, dodał sobie dwa życia, teraz będzie miał osiem. E, albo nam wejdzie topór wojenny, albo będzie dupa. E, oczywiście mm, swoją, swojemu dodał bohaterowi życia. Zobaczmy, co nam weszło. Dupa.
Wyszła nam po prostu dupa. Jest! Jest! Stop! Wygraliśmy! Tak! Dawaj, jeszcze dopakujesz się pięknie. Wygraliśmy! Jep. Dziękuję. Dziękuję. Zdychaj, szmato. BUM! Walnął go po ryle, jak to by powiedział ten tutaj wielki, co ma garnek na brzuchu. Dobra, nieważne, mamy trzeci poziom, misję, jedną z trzech wygranych w tym dniu, bo... Okej. Chociaż nie powinienem mieć jednej, przecież już dzisiaj jedną partię wygrałem, nieważne zresztą. Zobaczymy sobie... Oj, mam kliknąć, żeby kontynuować. Aha. Eee, a, dwa misje w ogóle mi się... Dwie misje to się zaliczyło, dobra. W takim razie już mamy właściwie czwarty poziom. Za chwilę, nie dostaliśmy żadnych kart, a to dziwne, no dobra, nieważne. Eee, w takim razie właściwie gramy jeszcze raz, no bo czemu nie? Zobaczymy, na co on wyjdzie. Hmm, cóż za przeciwnik wybitny, czy też może... Bitny? Hmm? Hmm? E, Okej. Czekamy, czekamy. Może być jak facet z Rivii w końcu. Nie mogę się doczekać spotka- na spotkanie z tym jegomościem rzekomym. Okej. Co to będzie? Co to będzie? Zobaczmy. Hmm, hmm, hmm. No, nie laguj, tylko losuj mi mojego przeciwnika, znakomitego, miejmy nadzieję, który sklepie mi dupę. Bo tak to się pewnie skończy. O, godny... E, Golasz Filip? Golasz Filip. O nie, Jaina. O nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie chcemy. No okej. Topór wojenny, miło. Nie, znowu zaczynam dupa jeża. E, bez tego z wielkoluda. E, okej, jeśli nam nie pójdzie Murlok, to mamy dupę. E, nie podszedł, mamy dupę. E, czyli nic nie możemy rzucić właściwie. No bo co my mamy? Znowu nam nie podszedło? Nie podszedło? Tak to się odmienia. Dobra, nieważne. To jest moja ulubiona mapka, bo odkryłem tutaj tyle aktów wandalizmu i będziemy w każdej turze psuli coś innego, więc w tej turze popsujemy sobie. No od prawej może e, zniszczymy to. E, będziemy szaleć po mieście, niszczyć wszystko. Mm, <laughs> co? Zamroziłeś mi bohatera. <gasps> O nie, zamroziłeś bohatera. Dupa jeża. <laughs> No popatrz, ale mądry człowiecz. Człowieczek. Woodpecker. Woodpecker, um, drewniany... Nie wiem co. No i co? Kończysz tą turę czy nie? E, będziemy szaleć po mieście, zniszczyć wszystko do tej karczmy, byliśmy tam i, i, i nic. Smutek. Okej. Nic nam nie podeszło, jest dupa ogólnie. Dodamy sobie te dwa obrony. Normalnie to bym rzucił chyba to, albo ten no, wojenny topór. Ale nie mogę.
Mamy strasznie dużo życia ataku, mamy bardzo mało potworów, które dosyć dużo kosztują. W następnej turze wrzucamy dwa potwory właściwie, bo ona przyzywa tego dzika jeden na jeden, który nie jest moją postać, ale można go fajnie wykorzystać. Okej. Kula ognia? Tak, nie, tylko magiczny pocisk to gówno mi zrobiła. E, Okej. Okay. Popatrzmy, co może dalej. E, Murlok, o mój Boże, dobra, teraz jest bardzo ciężka decyzja, czy też wyrzucić Murloka, czy... A właściwie nie, wyrzucimy sobie ją, e, nie mamy co innego do roboty, to sobie zachowamy na później, zachowamy sobie ten heroiczny cios i te dwa toporki na później. Ja myślę, że na następną turę mniej więcej, chociaż, chociaż, a tak, na następną turę, bo wtedy wyrzucimy sobie tego Murloka, o ile mm, zostanie nam coś na tym, na polu bitwy, bo w przeciwnym razie wyrzucimy ją i nic y, nam to nie da. Okej, to był głupi ruch z jego strony, powinien trzymać tego dowódcę rajdu w, na ręce, bo on y, jest sensowną... O mój Boże, daj mi to. Tak. Dawaj. Yes. A nie, czekaj, ty mi chyba miałaś... A, dobra, nieważne. Pff, dupa. <laughs> Dobra, gówno mi to dało. Eee, nieważne, nieważne. Eee, dowódca, dowódca rajdu się przydaje tylko jak mamy jakieś stwory na polu e, bitwy, ponieważ on dodaje nam plus dwa ataku, a tak to ona go tylko zmarnowała. Okej, co uczyni? Co uczyni nasza Jaina Proudmoore? O której też wam opowiem, oczywiście. E, a właśnie, następna tura to tak sewny akt wandalizmu. Tym razem ugasimy sobie lampkę teraz, kiedy ktoś będzie szedł do kościoła. Nie dojdzie i to smutek i żal. A gówno mi zrobiła, powinna też tego nie używać, ponieważ to się przyda na pewno na później, kiedy ja dostanę coś mocnego. E, teraz tak, trzeba to dobrze pomyśleć, pomyśleć, pomyśleć i pomyślałem i postanowiłem wrzucić tak. Wszyscy mają szarżę, tak mu walimy teraz, że boli. O mój Boże święty, to jest jakaś rzeźnia. I czemu wy? A dobra, atakujcie. Moje wierne e, stworki, potworki. Okej, wjechaliśmy troszeczkę. Mm, kończymy turę. W sumie jesteśmy w stanie wjechać ze cztery, sześć, osiem, dziewięć, jedenaście. Okej. Jak on tego nie, nie naprawi, nie wiem, musi rzucić jakąś kartę, która zadaje jeden punkt obrażeń. Wtedy zostanie mi jeden. O, czyżby to była ta karta? Nie. Ty jesteś gównem, bo nie masz tej karty i masz tylko goblina ochroniarza, którego zabiję teraz. Eee, zniszczenie karty akurat mi podeszło, okej. Okay. To w ten sposób możemy zrobić sobie w ten sposób, cyk. E, Boże, w ten sposób, w ten sposób e, i zniszczymy go. I teraz, teraz tak, e, trzy myślę. I dajemy heroiczny cios, który zniszczy cały świat po prostu. Okej, chyba już wygraliśmy. Chyba to będzie to, to jest koniec chyba. Chociaż nie. Czy to koniec? Dwa. To chyba koniec. Nie, jednak to nie koniec. Dobre zagranie, dziękuję. Czekaj, aż, aż coś powiem.
Cyk, żryj starszy. Jezu, jedno życie. Dobra, on nie ma szans żadnych. Czy ja mogę coś powiedzieć fajnego? Mm, wybacz, wybacz, wybacz. E, wybacz mi, Jaino. E, mm, nie zdążymy wszystkiego rozwalić. Dobra, rozwalamy, bo... Rozwalamy. Nie ma kościołu. Nie ma kościołu. Idź mi z kościoła. O Jezus Maria, co to za bydlak. Dobra, i tak przegrałeś, gówniaku. Eee, wulkaniczny furiat, jesteś niczym, bo ja mam heroiczny cios. Dziękuję. Dziękuję. Aż se rzucę normalnie dwa do tego i dziękuję, do widzenia. Eee, nie wiem, ile trwał ten odcinek, piętnaście minut może. Pff, nie, dużo nam to nie dało. Ale, ale, mamy już czwarty poziom na naszym wojowniku. I dwie z trzech wygranych, chociaż pomyślę sobie o tym, żeby nie... Chociaż nie, zaraz będzie kolejny... O, no, no, czterdzieści złota, jak ładnie, jak ładnie. O, kolejne czterdzieści złota. E, I mamy jakiegoś tutaj lita, lita kor, korkronu. Lita, lita korkronu to brzmi jak jakieś... Nie wiem, co to w ogóle ma być. Eee, hmm, Cóż możesz uczynić? Masz szarżę, nic poza tym cztery trzy na cztery punkty many. No, nie jesteś najgorszy, nie powiem. Eee, zobaczmy, zobaczmy, co tam dalej. Mamy osiemdziesiąt złota. No niestety nie kupię pakietu, bo chciałem akurat teraz kupić pakiet, żebyście mieli do dokończenia odcinku. Ale nic, nic, yy, nic nie zrobię. Eee, pff, co byśmy mogli tutaj... No pokażę wam, ile to kosztuje, no bo przecież chcecie wiedzieć. Hajsy, hajsy, nie ma hajsu. Niestety jeden pakiet sto złotych, a nie mam akurat euro, <laughs> więc nie kupię normalnie. Eee, przygodę, przygodę kiedyś nagram, ale to muszę być lepszym graczem, bo... Bo, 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 bo jestem zbyt słaby, żeby to przejść, a marnowanie dwudziestu dwóch euro to by było zły pomysł. To, no w każdym razie mm, nic tutaj nie zrobię. E, zobaczmy sobie w ogóle, jakie mamy kartę na naszym wojowniku. Cóż tam będzie, co to będzie, co to będzie. Ech, mm, hmm, hmm. E, a bo zobaczymy, jakie mamy nowe karty. O, to będzie dobre. E, jakaś ladacznica, a nie, przepraszam, uczennica, przepraszam, przepraszam, to wcale nie jest ladacznica czarownika, wcale, wcale. Nie, tylko, tylko wcale, mm, w ogóle nie jest ladacznicą. No okej, i mamy jakieś takie stożek zimna, to w ogóle, to jest Mag, czyli Jaina, a Jaina będziemy oczywiście grali, być może w następnym odcinku, być może nie, zobaczymy. Zamówić stronika oraz, ja w ogóle, zróbmy sobie duże. Zamówić stronika oraz stronników obok niego i jeden punkt obrażeń. No, hmm. Co robi to? Bo ja nie rozumiem. Zamień tę kartę w pył i co mi to da? Nie wiem. Głupota jakaś. Eee, zobaczmy sobie, co tam mamy na łotrze. Łotrze mój ty. Eee, co to jest? Co to jest? Zadaj dwa punkty obrażeń wrogiemu bohaterowi. Kombinacja na następnej turze cofnij tę kartę na rękę. O mój Boże! O mój Boże, czy jestem w każdej turze? Nie, nie rozumiem. Że co? Że w każdej turze jesteśmy w stanie mu zadać dwa obrażeń?
Ale bez sensu. No to, to, to za mocne to jest, jakieś takie dziwne. E, I tylko jedna karta była na łotrze, a nie? Agent W W siedem. Haha, agent... Ty, ty wyglądasz, jakbyś cię goniła jakaś kula śnieżna. Ha, jak się... Jest koza śnieżna, nie kula. E, zobaczmy, co damy. Wstrząs ziemi, dobra. Wyjście stolnika, dobra. Nieważne. E, w każdym razie mm, nie będziemy przeglądać reszty, e, ponieważ to będzie... O, czekajcie, czekajcie. Ja tu widziałem przez chwilę te fiolki, to może one coś tam dają. Niewa-, nie, nieważne. E, to będzie chyba na tyle w dzisiejszym odcinku, więc ja byłem ja, wy byliście wy, a to jest koniec odcinka.